Jeśli chodzi o nowy odcinek Lokiego, Science Fiction, taki nosi tytuł, no to jest, powiem, istny kosmos, bo tak się zastanawiałem, co można jeszcze wymyślić, tym bardziej, że no ósemka kończy się tym, że jest Kononowicz, nie ma niczego, niczego nie będzie, tylko po to, żebyśmy się dowiedzieli, że no jeszcze nie jest koniec, jeszcze coś tam zostało, jeszcze jakaś rzecz, jeszcze, jeszcze tam się żagiel bieli, czy jakoś tak. No i zaskoczony byłem, jak najbardziej oczywiście, no bo mm, Loki znowu zaczyna szaleć, znowu zaczyna go przerzucać w czasie i okazuje się, że jest, jest jedna koncepcja, jest, jest pomysł, ażeby wziąć i hmm, przenieść się w czasie, w czasie i przestrzeni właściwie, ażeby zebrać ekipę, która jest potrzebna do tego, ażeby no, coś wymyśleć. No, dopiero przy, przy okazji Obiego on rzeczywiście wierzy mu, bo Obi cały czas akurat ten jego wariant jest jak najbardziej, jak najbardziej osobą, która no, pozwala, jak najbardziej pozwala ogarnąć to wszystko, wierzy Lokiemu, bo tak to wiesz, spotyka ludzi po drodze i wszyscy tu się pukni w czoło. No może oprócz Sylvie, ale ona akurat to wiadomo, to jest Loki innej wersji, więc nie, nie jest, nie jest źle. Tak się zastanawiałem, co jeszcze wymyślą, bo rzeczywiście ostatni, ostatnimi czasy Marvel ma duże problemy i chodzą słuchy odnośnie tego, że chyba pora, ażeby wrócił Iron Man. Tak, Tony Stark wel Robert Downey junior O, o, oczywiście o tę postać chodziło. Również chodziło o to, ażeby powróciła Czarna Wdowa, Scarlett Johansson. W tym momencie, tak patrząc na, na rozwój fabuły Lokiego, to wszystko może się spełnić. Powiem Ci za chwilę dlaczego. Ale rzeczywiście, no, jakościowo te filmy Marvela ostatnimi czasy nie są, nie są za dobre, bo czy to oczywiście Ant-Man, czy Eternals, no nie powaliły, a Loki, ten serial cały czas utrzymuje bardzo wysoki poziom. Ja naprawdę w tym momencie jestem zdziwiony, zaskoczony i ciekaw zarazem, co się pojawi w finale, ponieważ ostatnie dwa odcinki to jest po prostu nomen omen kosmos, to jest po prostu science fiction. Tego się nie, nie da opisać, bo jak dla mnie fabularnie tutaj wszystko się zgadza. Teoretycznie to jest film, wrzuć serial superbohaterski, a tak naprawdę superbohaterskim serialem nie jest. Bo o ile Loki no jest super, super złoczyńcą, a przynajmniej był w filmach, no tutaj to jest inaczej. Nie pojawiają się inne postacie, więc dokładnie wiesz, o co chodzi. No w końcu to już jest siódmy odcinek drugiego sezonu i mam nadzieję, że trzeci, czwarty i dwudziesty sezon również będzie, jeżeli tak to będzie wszystko trzymało, trzymało się kupy, trzymało się ręce i nogi. Tutaj sprawdzałem wcześniej na, na I M D B, jest informacja, ponieważ on, jak już mówiłem wcześniej, jeździ, żeby jeździ, przemieszcza się, żeby zebrać ekipę. Kiedy pojawia się przy łowcy B piętnaście, ona tutaj w ten wariant jest, jest lekarką, tak, jest pediatrą. I tutaj nazywa się Verity Willis, a w komiksie Verity właśnie jest sprzymierzeńczynią. W każdym razie pomaga, jak najbardziej pomaga, pomaga Lokiemu.
Zaskoczyło mnie, kiedy pojawił się Casey, bodajże się nazywa. Mamy trzech kolesi, uciekają z jakiejś wyspy. Mówię, kurczę, to jest Alcatraz i normalnie od razu mi się przypomniał film z Clintem Eastwoodem, Uciek, Ucieczka z Alcatraz, nomen omen, gdzie no, tam Clint Eastwood był, był Fred Ward między innymi, ale Clint wcielił się w rolę Franka Morrisa, gdzie wspólnie z braćmi Anglinami uciekli z Alcatraz. No i rzeczywiście okazuje się kilka sekund później, że to jest właśnie dokładnie ta scena, kiedy to Frank Morris ucieka. Nawet znalazłem taką ciekawostkę, wiesz, że bo to było tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi i do tej pory nikt wtedy, to jest fakt, nikt nie uciekł z Alcatraz. Po tym jak Frank Morris i bracia Anglinowie uciekli, nie znaleziono ich. Rok później Alcatraz zamknięto i to jest ciekawostka, że y, fakt, że Loki przyszedł i zabrał Casey'a, no czyli oczywiście swojego y, kolegę, może znaczyć właśnie to, że dlatego nie znaleziono Franka Morrisa w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. Ja rozumiem, okej, ja rozumiem, że ludzie próbują pewne rzeczy do, do, dopisać, a biorąc pod uwagę, że ostatnimi czasy mój, mój cykl o ciekawostkach filmowych jakoś tak się wpasował, więc stwierdziłem, że no proszę bardzo, może gdzieś tam powiedzmy taka bardzo, <laughs> bardzo, no delikatnie mówiąc, bardzo naciągana, na, naciągana teoria by się, by się zgodziła. Ale co mnie zaskoczyło w tym, w tym odcinku, no to mamy tego Lokiego, który jest zagubiony i w końcu się przyznaje do tego, że jest zagubiony, że potrzebuje przyjaciół, że chciałby rzeczywiście, no, no może nie, nie, niekoniecznie, żeby wszyscy go kochali, ale chciałby po prostu mieć przyjaciół, chciałby być akceptowany. I w pewnym momencie Loki nauczył się, jak poruszać się. Pamiętasz, tam na początku drugiego sezonu jego przemieszczało strasznie, rzucało go w, w czasie i przestrzeni. Tutaj w tym odcinku nauczył się to kontrolować, przemieszczać się w czasie i przestrzeni. I teraz jest pytanie, bo uwaga, tutaj zdradzę teraz zakończenie odcinka, więc jeżeli jeszcze nie, jeszcze nie było ci dane obejrzeć, no to, to, to przez pięć sekund sobie wycisz. Loki nauczył się skakać w czasie i cofnął się do momentu, zanim wrzeciono się rozpadło. Okej, dobra, możesz wracać. I w tym momencie jest takie pytanie, czy to będzie koniec? To znaczy koniec przemieszczania się Loki, Lokiego w czasie i przestrzeni, czy nagle się okaże, że zaraz, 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 ale skoro ja tak potrafię, no to może ja na przykład cofnę się do czasów, kiedy, no załóżmy, kiedy wspólnie, umówmy się, z Thanosem na polecenie Thanosa w pierwszych Avengers zaatakowałem Ziemię. A może cofnę się zamiast, zanim Thanos kliknął, albo, no bo wiadomo, że w, te, w, tym, w tym filmie wtedy właśnie Loki, Loki zginął, został zabity przez Thanosa i tak dalej, i tak dalej. Gdzie jest kres jego możliwości? A może cofnę się jeszcze w... Wiesz, teraz, teraz w tym momencie jest, może zrobię tak, że cofnę się i akurat sprawię, że Iron Man będzie żył, że Natasha będzie żyła, że Kapitan Ameryka, czyli Steve Rogers, nie odejdzie od, od The Avengers i tak dalej, i tak dalej. No, w tym momencie pomysłów jest mnóstwo, nie wiem jak to rozwiążą. Kevin Feige chyba sam już jest znudzony i znużony tym, bo, bo ostatnio czytałem jego tweeta, który stwierdził, że najprawdopodobniej po, yy, Po tej fazie, którą teraz, teraz mamy, Civil Wars, nie Civil Wars, Secret Wars, no dokładnie wiesz, wiesz, wiesz o co chodzi, stwierdził, że chyba podziękuje Marvelowi i przeniesie się do Gwiezdnych Wojen, obejmie funkcję, no taką jak pewnie teraz w Marvelu, tylko że właśnie mm, fabuła, seria, przepraszam, seria gwiezdnowojenna. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. No możliwe, możliwe, że, że czy ja bym go chciał widzieć w Gwiezdnowojennej serii? Nie, nie, nie znajdę teraz. Chyba niekoniecznie, bo rzeczywiście tam już jest zapowiedziane co innego, ale dobra, to jest czas na inny odcinek. W każdym razie ten jak najbardziej odcinek mi się bardzo podobał. Lokiego, jest, jestem zafascynowany, jestem ciekawy. Mam nadzieję, że Tom Hiddleston i spółka pokażą rzeczywiście coś, coś pięknego. Może powrócić Kang, wiesz, no różne teraz opcje się dzieją. Czy na przykład, mówiłem wcześniej, że Loki może się na przykład cofnąć do, do pierwszych Avengerów, ale może się okazać na przykład, że on tylko i wyłącznie może się przemieszczać czasowo, czasowo i przestrzennie, no niech tak będzie, tylko i wyłącznie w agencji. Chociaż z drugiej strony, biorąc pod uwagę, że przemieszczał się pomiędzy y, liniami czasowymi, różnymi odgałęzieniami i nie wiem, cholera wie tak naprawdę teraz może się wydarzyć bardzo wiele rzeczy, może być y, bardzo długo. Kolejny odcinek już za kilka dni. Ten nosił tytuł, podtytuł właściwie Science Fiction, a kolejny jaki będzie nosił tytuł, czy już w ogóle jest, jest pokazany na I M D B, bo oczywiście te wszystkie ciekawostki to ja z, z, zgarniam z I M D B. No niestety nie ma, nie ma jeszcze, na razie jest tylko odcinek szósty, sezon drugi, co nie? No i mają się pojawić oczywiście wszyscy, tutaj jest, jest, jest pokazane, co prawda, że ma się pokazać, pojawić właśnie Victor Timely w szóstym odcinku, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście pojawia się Obi, jest Mobius, jest Minutka, która tak naprawdę w tym odcinku niespecjalnie się pojawi, no, na dwie sekundy może jest. Ma, ma być Ravonna Renslayer, która, jak wiemy wcześniej, no Sylvie ją tam ciachnęła. No zobaczymy, jak to, jak to będzie. Będzie Judge, e, sędzia Gamble. No zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to pokażą. To oczywiście może być ściema, bo to wiadomo, że jest I M D B, więc mogli stwierdzić, a wpuścimy Skrucha w błąd, niech mówi na, na YouTubie jak jest, a my po prostu potem go... <laughs> No zobaczymy, rzeczywiście zobaczymy jak to będzie i jestem naprawdę bardzo zbudowany. Czekam na kolejny odcinek i jestem pełen nadziei. A więcej recenzji pewnie, że tak, tutaj gdzieś widzisz jest mnóstwo, klikaj, sprawdzaj komiksy, Loki, Marvele i tak dalej, i tak dalej, bo to są naprawdę dobre materiały. O dobrym serialu bardzo łatwo mówić rzeczywiście w samych superlatywach. A z mojej strony to wszystko, cześć.